Siemka, dzisiaj pokażę wam sztuczkę, którą sam wymyśliłem, z monetą i dwoma kartami. Patrzcie. O, sorry, wyleciała mi. Dobra, drugi raz. Widzicie? Nie mam monety. A teraz jak to wykonałem? W samym początku kładziecie monetę na samym środku i przykrywacie drugą kartą. I to, że pieniążek wypada, to trzeba to zrobić specjalnie. Że tam sobie niby tam robicie, tam mieszacie i nagle wypada wam. I bierzecie ten pieniążek i kładziecie tak niby, ale wkładacie sobie w rękę i przykrywacie drugą kartą. No i teraz trzęsiecie niby i nie ma pieniążka. No, tak naprawdę wasza moneta jest w waszej ręce ciągle. To jest bardzo łatwa sztuczka. Nie trzeba żadnego uczenia się. Tylko trzeba tak to zrobić, żeby właśnie nikt tej monety nie zauważył, jak będziecie sobie w rękę chować. To jest bardzo, bardzo łatwa sztuczka, naprawdę.
Specjalna dedykacja dla wszystkich szarych osiedli. Fanatycy flow, rozum to człeniu. Coraz starszy. Nasze bloki są zajebiste. Nasze bloki są.